Dzień dobry, mikrofonik mam przypięty, więc będzie mnie dobrze słychać. Serdecznie witam wszystkich na kanale Rocznik 1961. No, upiększanie włączone. No, ja pamiętam z lat mojej młodości, jak tak miałem 22-23 lata. Nie dostawało się za skórniaków. Już zacząłem delikatnie pracować, no ale jeszcze te zarobki były bardzo mizerne, a za komuny papieroski takie jak na M lub jakieś inne markowe, no to były osiągalne tylko w Peweksach. Za złotóweczki tego nie można było kupić. Więc ja za kawalera, chodząc z kolegami na wszelkiego rodzaju imprezy, no to robiliśmy takie myki, że załóżmy, jak mieliśmy te paczki eleganckie po tych markowych papierosach, na przykład po papierosach na M, no to ładowaliśmy tam innej marki papierosy polskie. No i w czasie tej imprezy, gdzie było ciemno, no to częstowaliśmy tymi papierosami, a jak już towarzystwo było bardzo wesołe, to i tak nie wiedziało, czy pali takie papierosy, czy pali takie papierosy. No, chciałem w ogóle dzisiaj nawiązać w ogóle do innego tematu, no bo przed uzyskaniem tych 500 subskrypcji odezwał się do mnie Andrzej H. Zrobię na razie pauzę. Zrobiłem pauzę, bo latał mi telefonik na statywie. Odezwał się do mnie Andrzej H. z Miechowic. No i poprosił mnie o podanie adresu. No bo mówi, że chłopie, ty już niedługo będziesz miał 500 subskrypcji, ja chcę ci wysłać paczkę. <laughs> No byłem bardzo zaskoczony, że chłop w ogóle chciał mi coś wysłać, że tak z dobrego serca, ni z gruchy, ni z pietruchy, on będzie mi wysyłał paczkę. No naprawdę byłem bardzo zaszokowany, naprawdę. Podałem mu ten adres, podałem telefon, nawiązaliśmy telefoniczny kontakt, bo oczywiście jeżeli ktoś będzie chciał ze mną zawsze się w jakiś sposób skontaktować, to nie ma żadnego problemu. No i wyobraźcie sobie, zrobił mi z tej okazji właśnie prezent. Przysłał mi taką paczkę. Taką paczkę mi przysłał dużą. Ja tu zerwałem adres. No i teraz ja ją otworzę i zobaczymy, co było w środku, bo ja jeszcze jej nie otwierałem, <laughs> sam nie wiem, co tam jest. No naprawdę prezent jest wspaniały. Bez względu na to, co tam jest w środku, to powiem Wam, że pamięć jednego człowieka o drugim jest bardzo wartościowa. Ja oczywiście, Andrzejku, dziękuję Ci serdecznie za to, co zrobiłeś dla mnie. I również zawsze zaglądajcie na moje tutaj te strony społecznościowe, bo tam każdy będzie ujęty, bo naprawdę widzów mam wspaniałych. Teraz ja robię przerwę, otworzę tą paczuszkę i zobaczymy, co tam w środku jest. To ja na razie robię pauzę. Andrzejku, jeszcze raz dziękuję, bo ostatnią paczkę miałem na Boże Narodzenie pod choinkę. No, otrzymałem tą paczuszkę, otworzyłem, no i muszę powiedzieć, że no przede wszystkim co tutaj jest i mi się podoba, to otrzymałem taki kubeczek od Andrzeja H. z Miechowic. Andrzej H., przepraszam, to chyba będzie odwrócony obraz. Czyli to jest odwrócony obraz, z napisem będzie, ale taki kubeczek otrzymałem. No ja, Andrzejku, powiem Ci, że nie mam jeszcze kubeczka swojego, nie robiłem jeszcze swojego kubeczka ze swoim logo. No ale przynajmniej teraz już będę wiedział, jak wygląda z bliska. No i będzie tutaj teraz ten kubeczek stał u mnie na półeczce, bo mam taką półeczkę. I to jest na moim kanale, to będzie pierwszy kubek, jaki w ogóle posiadam w ogóle z logo danego youtubera. Z takich jeszcze kubeczków również dostałem schron w Miechowicach. Również, bo Andrzej opiekuje się jako wolontariusz takimi schronami, oprowadza wycieczki. Bardzo go interesują właśnie wszelkiego rodzaju takie jakieś lochy, jakieś takie sztolnie, no bo chłop z zawodu w ogóle był górnikiem. No i on to ma wszczepione we krwi już, takie to się nazywa zboczenie zawodowe. I on zawsze gdzieś tam będzie chodził w te zakamarki, gdzie ja bym w ogóle tam nie wszedł, brodzi gdzieś po tej wodzie, szuka w ogóle no, różnych rzeczy tam, pokazuje właśnie na tym kanale swoim. Także no, bardzo ciekawy kanał, również będzie na mojej społeczności, panie Andrzejku, ten twój kanał. Otrzymałem Bytom, przewodnik turystyczny. Ja się pytam, gdzie jest Bytom? Ja już mam przewodnik turystyczny o Bytomiu. Także tutaj już będę patrzył, co mogę w Bytomiu zwiedzić. Otrzymałem również od Andrzejka bardzo fajne karteczki z Bytomia. No super. <clears throat> Powiem, że kiedyś byłem w Bytomiu, no ale to było chyba, ja nie wiem, z 50 lat temu i to jeszcze w ogóle przejazdem. No oczywiście dostałem również kopalnioki, śląskie cukierki ziołowe. Proszę bardzo, dostałem parę paczek takich cukierków. Śląskie, śląskie, śląskie cukierki. Będę zajadał tymi cukierkami się. <laughs> Znowu mi brzuchu rośnie, przytyję z 10 kilogramów. Proszę, ile paczek dostałem tych cukierków. No jak ja się teraz najem tych cukierków, to trzeba będzie mnie chyba na tacce wozić, bo <laughs> inaczej ja chyba nie wstanę. Jeszcze jedna paczka.
<laughs> Andrzejku, naprawdę żona mnie znowu wygoni, bo taki brzuch będę miał, ale ja będę te cukierki teraz szamał, <laughs> będę cały czas próbował. O, tutaj mam jeszcze, <laughs> Andrzejek wsadził jeszcze tutaj taką jeszcze, ja muszę to otworzyć, bo nie wiem, co to jest. To chyba będzie magnesik, prawdopodobnie magnesik. Jest tutaj Bytom nieoczywisty. Również jest książeczka taka fajna, informacyjna o Bytomiu. To też również otrzymałem. Jest tutaj jeszcze prawdopodobnie magnesik piękny. Tak, to jest magnesik i to jeszcze są dwa magnesiki, trzy magnesiki. Proszę, cztery magnesiki są nawet. No bardzo, bardzo <laughs> sympatycznie, Andrzejku. Obwieszę sobie lodóweczkę. Cztery mam fajne takie, tutaj takie magnesiki. No bomba. Przesympatyczne są. Kurde, ja będę już kolekcjonował, chyba od dzisiaj już kolekcjonuję wszelkiego rodzaju kubki i właśnie takie magnesiki. W muzeum skazana na nieoczesność, skazane na nowoczesność, początki Muzeum Śląskiego. I tutaj mam również taką piękną książkę ilustrowaną, Muzeum Śląskie, ze wszelkiego rodzaju obrazkami. I również bardzo chętnie poczytam, zobaczę w ogóle, no pięknie ilustrowana jest książeczka. Bardzo sympatyczna, naprawdę, Andrzejku, będę miał lekturkę na wieczór. No i jeszcze również mam znowu o Bytomiu, jest przewodnik turystyczny o Bytomiu. I tutaj jeszcze dostałem jeszcze jedną książeczkę, Rocznik Bytomski, numer 1 2021. Kiedyś takie właśnie roczniki były, taki rocznik otrzymałem. Kiedyś takie właśnie roczniki były, ja pamiętam roczniki statystyczne, roczniki jeleniogórskie. No i właśnie też lubiłem właśnie sobie czytać o takim, tam różnego rodzaju były statystyki podane. No ale tutaj zobaczymy, ja poczytam, co to w ogóle jest, bo pierwszy raz takie wydawnictwo widzę. Brunatne czasy, budynki, jakieś epilogi tutaj są. No, poczytamy, warto, warto. Bardzo dużo jest ilustrowanych stronnic, ilustrowane są stronnice, opisane są wszelkiego jakieś historie. No bardzo ciekawe. No, popatrzymy, popatrzymy, poczytamy. Andrzejku, dziękuję serdecznie za miły prezent. Jeszcze raz dziękuję i dziękuję, dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę, Andrzejku, wszystkim moim widzom życzę wszystkiego dobrego i trzymajmy się razem, trzymajmy się kupy, twórzmy jedną rodzinkę, taką małą komórkę społeczną i będzie wszystko dobrze. Dziękuję, trzymajcie się, na razie, cześć. A ja lecę, rąbię te cukierki. <laughs> Brzuch mi urośnie. Nie będę mógł po schodach wchodzić na pierwsze piętro. <laughs> Na razie, cześć.